Była pochmurna niedzielna poranek w Krakowie. Taki dzień, kiedy powietrze wydaje się ciężkie, a cały świat szepcze wspomnienia. Obiecałem sobie, że będę odwiedzał grób Heleny co miesiąc, ale minęły już prawie 3 miesiące od mojej ostatniej wizyty. Praca, rutyna, może strach przed zmierzeniem się z pustką, wszystko to oddalało mnie od niej, nawet po śmierci. Wszedłem na cmentarz na Rakowicach z tym samym bukietem lilii, które tak kochała. Każdy krok między nagrobkami przywracał dźwięk jej śmiechu, sposób, w jaki poprawiała włosy przed wyjściem z domu. Poczułem ścisk w piersi. To było tak, jakby czas się nie zatrzymał, ale jej nieobecność przypominała mi, że minęły już 2 lata. Kiedy skręciłem w główną aleję, zauważyłem coś dziwnego. Ktoś już stał przed jej grobem. Mężczyzna, tyłem do mnie, klęczący. Obok niego mała dziewczynka trzymała niewielki bukiet żółtych kwiatów. Przez chwilę pomyślałem, że pomyliłem nagrobki. Ale nie, to było jej imię wyryte w chłodnym marmurze, Helena Martins Duarte. Mężczyzna wyglądał na wzruszonego. Dotykał jej zdjęcia czubkami palców, a dziecko mamrotało coś, czego nie mogłem zrozumieć. Stałem bez ruchu, nie wiedząc, czy powinienem się zbliżyć, czy poczekać. Moje serce zaczęło bić szybciej, jakby przeczuwało coś, czego mój rozum jeszcze nie rozumiał. Ostrożnie podszedłem bliżej. Liście zaszeleściły pod moimi butami. Mężczyzna odwrócił się powoli, a kiedy nasze spojrzenia się spotkały, poczułem, jak ziemia znika pode mną na chwilę. Miał koło 30 kilku lat, może 10 mniej niż ja. A twarz, było w niej coś dziwnie znajomego. Dziewczynka położyła wtedy kwiaty na grobie i powiedziała cicho. Mamusiu, przyszliśmy cię odwiedzić. Moje ciało zastygło. Słodki głos dziewczynki zabrzmiał we mnie jak grzmot. Mamusiu. Nie mogłem mówić przez kilka sekund. Mężczyzna wstał, wyraźnie zakłopotany, i próbował się grzecznie uśmiechnąć. Przepraszam, pan jest krewnym? Zapytał. Wzięłam głęboki oddech, próbując opanować wir emocji. Byłem jej mężem. A pan, kim pan jest? Zawahał się. Dziewczynka spojrzała na niego, jakby czekała na pozwolenie, żeby odpowiedzieć. Wtedy powiedział drżącym głosem. Nazywam się Rafael. I ona była moją matką. Poczułem, jak te słowa przeszywają moją pierś jak zimne ostrze. Cofnąłem się o krok. Moim pierwszym impulsem było zaprzeczenie, powiedzenie, że to niemożliwe. Helena nigdy nie wspominała o synu. Byliśmy małżeństwem przez 7 lat. Znałem każdy szczegół jej życia, a przynajmniej tak myślałem. Spojrzałem na grób, na kwiaty, na tego mężczyznę i dziecko, które mu towarzyszyło. Wszystko wydawało się nie na miejscu.
Cisza, która zaległa między nami, była nie do zniesienia. Musiałem zrozumieć. Potrzebowałem odpowiedzi. To nie ma sensu, wymamrotałem. Helena nigdy mi nie mówiła o synu. Rafael opuścił głowę. Miała swoje powody, powiedział, a jego oczy napełniły się łzami. Staliśmy tam w dziwnym impasie, otoczeni zapachem wilgotnej ziemi i zwiędłych kwiatów. Małą Sofia przytuliła się do nogi ojca, patrząc na nas wielkimi, przestraszonymi oczami. Czułem, jak mój świat się wali. Wszystko, co wiedziałem o Helenie, nagle stało się niepewne. Rafael pierwszy przerwał ciszę. Może usiądziemy gdzieś? Zaproponował, wskazując na drewnianą ławkę pod starym kasztanowcem. Chciałbym panu opowiedzieć. Kiwnąłem głową, choć czułem się jak we śnie. Usiedliśmy obok siebie, Sofia usadowiła się na kolanach ojca. Wiatr przyniósł zapach jesiennych liści i deszczu. Rafael zaczął mówić powoli, jakby każde słowo kosztowało go wiele wysiłku. Opowiedział, że dorastał w domu dziecka w Lublinie. Nigdy nie poznał rodziców, miał tylko stare, pożółkłe zdjęcie kobiety, która odwiedziła go, kiedy miał 6 lat, i nigdy nie wróciła. Pamiętał tylko jej zapach, coś jak lilię i lawendę. Kiedy dorósł, zaczął szukać. Trwało to lata. Wykopywał stare dokumenty, rozmawiał z pracownikami dawno zamkniętych ośrodków, przeglądał stare gazety w bibliotekach. W końcu trafił na akt urodzenia, gdzie w rubryce matka widniało tylko imię Helena. Nazwisko było inne, Kowalska. Dopiero później odkrył, że wyszła za mąż i zmieniła nazwisko na Duarte. Kiedy w końcu dotarłem do Krakowa, było już za późno, głos mu się załamał. Dowiedziałem się, że zmarła 3 miesiące wcześniej. Znalazłem jej grób przez Urząd Stanu Cywilnego. Jego słowa uderzyły mnie z ogromną siłą. Helena, którą znałem, nigdy nie wspomniała o zagubionym synu. Przypomniałem sobie, jak czasem płakała w nocy, patrząc na stare fotografie i mówiąc, że przeszłość to niebezpieczne miejsce. Nigdy nie naciskałem, żeby mi powiedziała więcej. Myślałem, że każdy ma prawo do swoich sekretów. A ta dziewczynka? Zapytałem w końcu, próbując się skupić na czymś konkretnym. To moja córka, Sofia. Wnuczka Heleny, odpowiedział Rafael z smutnym uśmiechem. Chciałem, żeby moja matka wiedziała, że udało mi się założyć rodzinę. Że mimo wszystko jakoś sobie poradziłem. To zdanie całkowicie mnie rozbroiło. Po raz pierwszy od dawna poczułem coś innego niż żal, było to coś w rodzaju dumy, czułości, ale też ogromnego żalu. Kochałem kobietę, która w głębi duszy nosiła ból, którego nigdy nie chciałem zrozumieć. A może po prostu nie pozwoliła mi go zobaczyć. Rafael wyjął z kieszeni małą, pognięciona fotografię. To jedyne zdjęcie, które mam, powiedział. Ktoś zrobił je w domu dziecka, kiedy mnie odwiedzała. Spojrzałem na zdjęcie.
Młoda Helena, może 20-letnia, trzymała małego chłopca na rękach. Jej oczy były pełne miłości, ale też niewysłowionego smutku. Nigdy nie widziałem tego wyrazu na jej twarzy w czasie naszego małżeństwa. Mogę to zatrzymać? Zapytałem cicho. Chciałbym lepiej ją poznać. Tej nocy nie mogłem spać. Słowa Rafaele krążyły w mojej głowie jak natarczywe echo. Leżałem w łóżku, wpatrując się w sufit naszej sypialni, sypialni, którą dzieliłem z Heleną przez 7 lat. Nagle wszystko wydawało się obce, jakby należało do kogoś innego. Około 3:00 nad ranem wstałem i poszedłem do szafy. Na górnej półce, za stosem starych swetrów, stało drewniane pudełko z pamiątkami Heleny. Nigdy go nie otwierałem po jej śmierci. Bałem się. Ale teraz musiałem. Pudełko pachniało lawendą, jej ulubionymi perfumami. Wewnątrz znalazłem pamiętniki, bilety z koncertów, pocztówki z podróży, które odbyliśmy razem. A na samym dnie, schowana pod stosem fotografii, leżała żółta koperta. Była stara, papier popękany na zagięciach. Na kopercie widniał napis wypisany jej charakterem pisma: dla mojego syna, jeśli kiedykolwiek mnie znajdzie. Ręce mi się trzęsły, kiedy ją otwierałem. List był długi, pisany na kilku kartkach cienkiego papieru. Rozpoznałem jej pismo, delikatne, lekko pochylone w prawo. Zaczęła od początku. Miała 18 lat, studiowała polonistykę na Uniwersytecie Jagiellońskim. Zakochała się w chłopaku z roku wyżej, Tomek się nazywał. Byli razem przez rok, planowali przyszłość. A potem się okazało, że jest w ciąży. Pamiętam, jak pisała, kiedy mu powiedziałam, jego twarz stężała. Nie krzyczał, nie płakał. Po prostu wyszedł i nigdy nie wrócił. Zniknął jak dym, jakby nigdy nie istniał. Jej rodzina, konserwatywna, religijna, dbająca o reputację, była w szoku. Ojciec nie mówił do niej przez tygodnie. Matka płakała po nocach. W końcu podjęli decyzję za nią. Musiała oddać dziecko do adopcji. Dla dobra rodziny, jak to nazywali. Żeby zachować pozory. Helena opisała dzień porodu w szpitalu w Lublinie. Jak trzymała synka przez 5 minut, patrząc na jego małą twarz. Jak pielęgniarka zabrała go z jej ramion. Jak płakała przez całą noc, póki nie straciła głosu. Pojechałam do domu dziecka tylko raz, pisała. Chciałam zobaczyć, czy ma się dobrze. Miał wtedy 6 lat. Był taki mały, taki kruchy.
Uśmiechał się do mnie, jakby mnie rozpoznał. Chciałam go zabrać, ale wiedziałam, że nie mogę. Nie miałam pieniędzy, nie miałam mieszkania. A rodzina, rodzina by mnie wyrzuciła. Łzy kapały mi na papier, rozmazując jej słowa. Czytałem dalej przez mgłę bólu. Helena opisała, jak przez lata próbowała go odnaleźć. Jak sprawdzała dokumenty, pytała w urzędach. Ale system był zamknięty, dane adopcji szczelnie chronione. W końcu się poddała. Wyszła za mnie, próbowała zbudować nowe życie. Ale fragment jej serca zawsze pozostał z tym chłopcem, którego nigdy nie poznała. Na końcu listu napisała: jeśli kiedykolwiek mnie znajdziesz, synu, chcę, żebyś wiedział, że nigdy cię nie zapomniałam. Ani na jeden dzień. Wyszłam za mąż, próbowałam być szczęśliwa, ale kawałek mnie zawsze został z tobą. Przepraszam, że nie byłam silniejsza. Przepraszam, że cię zawiodłam. Położyłem list na stole i rozpłakałem się jak dziecko. Płakałem za nią, za Rafaelę, za wszystkie stracone lata. Poczułem gniew na jej rodziców, na tego Tomka, na cały system, który im to zrobił. Ale najbardziej czułem żal, że nie mogłem jej pomóc nieść tego ciężaru, kiedy jeszcze żyła. Wtedy podjąłem decyzję. Musiałem spotkać się z Rafaelem ponownie. Musiałem mu dać ten list. Zasługiwał na to, żeby poznać prawdę o swojej matce, całą prawdę, nie tylko fragmenty, które odkrył sam. Następnego dnia rano zadzwoniłem do Rafaele. Miał cichy, niepewny głos, jakby nie spodziewał się, że usłyszy ode mnie tak szybko. Umówiliśmy się w małej kawiarni na Kazimierzu, z dala od cmentarza i wspomnień. Przyszedł sam, bez Sofii. Wyglądał na zmęczonego, jakby też nie spał przez całą noc. Usiedliśmy przy stoliku w rogu, przy oknie wychodzącym na wąską uliczkę. Zamówiliśmy kawę, choć żaden z nas jej nie tknął. Wyjąłem kopertę z kieszeni kurtki i położyłem ją na stole między nami. Rafael spojrzał na napis na kopercie i zbladł. Znalazłem to wczoraj w nocy, powiedziałem cicho. Myślę, że powinieneś to przeczytać. Jego ręce drżały, kiedy brał kopertę. Otworzył ją bardzo ostrożnie, jakby bał się, że się rozpadnie. Przez następne 10 minut czytał w milczeniu. Widziałem, jak łzy spływają mu po twarzy, jak zaciska szczękę, próbując się nie rozpaść. Kiedy skończył, odłożył listy na stół i zakrył twarz dłońmi. Jego ramiona trzęsły się od bezgłośnego płaczu. Nie wiedziałem, co powiedzieć. Czasami słowa są zbędne. W końcu odezwał się, głosem zachrypniętym od emocji. Przez całe życie myślałem, że mnie nie chciała. Że byłem błędem, od którego się po prostu uwolniła. To nieprawda, odpowiedziałem szybko. Kochała cię. Widzisz to w każdym słowie tego listu.
Rafael pokiwał głową, ale widziałem, że wciąż walczy z emocjami. Wiesz, co było najgorsze? Zapytał. Przez wszystkie te lata myślałem, że gdybym był lepszym dzieckiem, gdybym był grzeczniejszy, może by wróciła po mnie. Serce mi pękło na te słowa. To nie była twoja wina, powiedziałem stanowczo. Nigdy nie była. Helena została zmuszona przez ludzi, którzy powinni ją chronić. Była młoda, przerażona i samotna. Rozmawialiśmy przez godziny. Rafael opowiedział mi o swoim życiu w domu dziecka, o tym, jak innym dzieciom rodzice przychodzili na święta Bożego Narodzenia i Wielkanoc, a on zawsze zostawał sam. O tym, jak w wieku 12 lat uciekł, ale go złapali i wrócili. O tym, jak w końcu, w wieku 18 lat, wyszedł stamtąd z jedną torbą ubrań i zdjęciem kobiety, której nie znał. Opowiedział, jak pracował na budowach w Warszawie, oszczędzając każdą złotówkę, żeby móc szukać swojej matki. Jak poznał swoją żonę Martę na przystanku autobusowym podczas deszczu, pożyczył jej parasol i już nigdy go nie oddała. Jak urodziła się Sofia i jak wtedy poczuł, że musi znaleźć swoją matkę, żeby pokazać jej, że mimo wszystko udało mu się stworzyć rodzinę. Chciałem, żeby była ze mnie dumna, powiedział cicho. Chciałem, żeby wiedziała, że nie zmarnowałem życia, które mi dała. Wtedy zrozumiałem coś ważnego. Ten list, ta spotkanie, to wszystko nie było przypadkiem. Helena może nie mogła znaleźć swojego syna za życia, ale jakoś sprawiła, że się znaleźliśmy po jej śmierci. Jakby wiedziała, że musimy się poznać, żeby oboje mogli iść dalej. Rafael, powiedziałem w końcu, Helena była dumna. Jestem tego pewien. I gdyby mogła cię poznać, gdyby mogła zobaczyć, jakim człowiekiem się stałeś, jakim ojcem jesteś, pękłoby jej serce ze szczęścia. Po raz pierwszy tego dnia Rafael się uśmiechnął. To był smutny uśmiech, ale szczery. Dziękuję, powiedział. Dziękuję, że o nią dbałeś. Że ją kochałeś. Dziękuję tobie, odpowiedziałem, że przyszedłeś. Że jej szukałeś. To więcej niż większość ludzi by zrobiła. Tydzień później wróciłem na cmentarz. Tym razem nie byłem sam. Rafael szedł obok mnie, a za nami podążała jego żona Marta, trzymając małą Sofię za rękę. W rękach mieliśmy bukiety, lilie, róże i astry, ulubione kwiaty Heleny z każdej pory roku. Kiedy dotarliśmy do grobu, Marta delikatnie puściła rękę Sofii i cofnęła się o kilka kroków, dając nam przestrzeń. Sofia podeszła do nagrobka i położyła swój bukiet żółtych kwiatów obok zdjęcia Heleny. Babciu, powiedziała swoim cienkim głosikiem, tata mówi, że byłaś bardzo dobra. I że mi się podobasz. Poczułem, jak coś ściska mi gardło.
Rafael uklęknął obok córki i dotknął marmuru. Mamo, zaczął cicho, wiem, że już nie możesz mnie usłyszeć. Ale chciałem, żebyś wiedziała, wybaczam ci. Rozumiem teraz, dlaczego zrobiłaś to, co zrobiłaś. I chcę, żebyś wiedziała, że jestem szczęśliwy. Mam rodzinę, którą kocham. Mam życie, z którego jestem dumny. Jego głos się załamał, ale kontynuował. I mam nadzieję, że gdziekolwiek teraz jesteś, jesteś w pokoju. Że już nie cierpisz. Bo zasługujesz na spokój, mamo. Zasługujesz na wszystko, czego ci odmówiono. Stałem obok niego, a łzy płynęły mi po twarzy bez kontroli. Nie próbowałem ich powstrzymywać. Po raz pierwszy od jej śmierci płakałem nie tylko z żalu, ale też ze zrozumienia. Marta podeszła i objęła męża. Sofia przytuliła się do nogi ojca. Przez długą chwilę staliśmy tam w milczeniu, czworo ludzi połączonych jedną kobietą, która już nie mogła być z nami. Wtedy stało się coś dziwnego. Wiatr nagle się wzmógł, a z drzewa obok posypały się płatki białych kwiatów, wiśni, które rosły na cmentarzu. Opadały wokół nas jak śnieg, delikatne i piękne. Sofia zaczęła się śmiać, łapiąc je w dłonie. Patrz, tato! Krzyknęła. Babcia wysyła nam kwiaty. Rafael spojrzał na mnie ze łzami w oczach, ale tym razem się uśmiechał. Może i wysyła, powiedział cicho. Tego dnia podjęliśmy decyzję. Marta zaproponowała, żebyśmy co miesiąc spotykali się tutaj razem. Jako rodzina. Bo to właśnie byliśmy teraz, rodziną, którą połączyła Helena, nawet po śmierci. Zaprosiłem ich do siebie na obiad. Mieszkałem w tym samym domu, w którym żyłem z Heleną, w dzielnicy Podgórze. Marta pomagała mi gotować, zrobiliśmy pierogi z kapustą i grzybami, które Helena uwielbiała robić na Wigilię. Podczas kolacji Sofia ciągle pytała o Helenę. Chciała wiedzieć wszystko, jak wyglądała, co lubiła jeść, czy miała zwierzęta, jaką muzykę słuchała. Rafael słuchał w milczeniu, łapiąc każde słowo, jakby budował obraz matki, której nigdy nie poznał. Opowiadałem im o tym, jak Helena lubiła czytać wiersze Wisławy Szymborskiej przed snem. Jak zbierała stare pocztówki na pchlim targu. Jak zawsze zostawiała okno uchylone na noc, bo mówiła, że lubi słuchać dźwięków miasta. Brzmi jak cudowna osoba, powiedziała Marta cicho. Była, odpowiedziałem. Była skomplikowana, miała swoje demony. Ale była najlepszą osobą, jaką znałem. Rafael położył rękę na moim ramieniu. Dziękuję, powiedział po prostu. I wiedziałem, co ma na myśli. Dziękuję za kochanie jej. Za opowiadanie o niej. Za to, że nie pozwalasz jej zniknąć. Minęło pół roku od tamtego pierwszego spotkania na cmentarzu.
Życie nabrało nowego rytmu, którego nigdy bym się nie spodziewał. Rafael z rodziną przeprowadzili się do Krakowa, znalazł dobrą pracę jako stolarz w warsztacie na Kazimierzu. Mieszkali niedaleko mnie, w małym mieszkaniu na trzecim piętrze kamienicy z widokiem na Wisłę. Spotykaliśmy się regularnie. W niedzielę razem chodziliśmy na cmentarz. W środę Sofia przychodziła do mnie po szkole, a ja pomagałem jej odrabiać lekcje. Marta często przynosiła domowe ciasta, a my siedzieliśmy w kuchni, pijąc herbatę i rozmawiając o wszystkim i o niczym. Pewnego dnia, podczas jednej z takich rozmów, Marta zapytała: Czy kiedykolwiek myślałeś o znalezieniu kogoś nowego? Helena by chciała, żebyś był szczęśliwy. Zastanowiłem się nad tym. Może kiedyś, odpowiedziałem szczerze. Ale teraz czuję, że mam rodzinę. Was. I to wystarcza. Rafael uśmiechnął się. Wiesz, długo się zastanawiałem, jak mam cię nazywać, powiedział. Jesteś, nie wiem. Nie jesteś moim ojcem, ale też nie jesteś tylko znajomym. Jestem kimś, kto kochał twoją matkę, odpowiedziałem. I kimś, kto teraz kocha ciebie i twoją rodzinę. Może to wystarczająca definicja. Sofia wbiegła wtedy do kuchni, niosąc rysunek. Patrz, wujku. Krzyknęła. Tak zaczęła mnie nazywać po pierwszym miesiącu, wujek. Narysowałam nas wszystkich z babcią. Spojrzałem na rysunek. Był tam Rafael, Marta, Sofia, ja i Helena, narysowana jako anioł z wielkimi skrzydłami, unoszący się nad nami wszystkimi. Jest piękny, powiedziałem, czując, jak znowu robią mi się mokre oczy. Powiesimy go na lodówce. W lipcu zorganizowaliśmy małe przyjęcie na grobie Heleny, w rocznicę jej urodzin. Przyszło kilka osób, które ją znały, koleżanki z pracy, sąsiedzi, dawne przyjaciółki. Rafael był zdenerwowany, nie wiedział, jak ludzie zareagują na jego obecność. Ale kiedy przedstawiłem go jako syna Heleny, wszyscy przyjęli go z otwartymi ramionami. Jedna z jej najstarszych przyjaciółek, pani Jadwiga, objęła go i płakała. Ona o tobie mówiła, wyszeptała. Nie wprost, ale mówiła. Zawsze w Boże Narodzenie stawała przy oknie i patrzyła na gwiazdy. Mówiła, że gdzieś tam jest ktoś, o kim myśli. Teraz wiem, że to byłeś ty. Ten dzień był pełen łez, ale też śmiechu. Wspominaliśmy Helenę, opowiadaliśmy o niej historię, śmialiśmy się z jej dziwactw, jak zbierała kamienie z każdego miejsca, które odwiedzała, albo jak nie umiała gotować ryżu bez przypalenia go. Rafael w końcu poczuł, że poznaje swoją matkę. Nie z jednego listu, ale z dziesiątków małych historii, które budowały pełny obraz kobiety, jaką była. Teraz, kiedy siedzę w moim domu i słucham śmiechu Sofii dobiegającego z pokoju gościnnego, gdzie rysuję przy stole, który kiedyś należał do Heleny, czuję coś, czego nie czułem od bardzo dawna. Spokój.
Helena odeszła, to prawda. Ale jej miłość, ta skomplikowana, bolesna, piękna miłość, nie zniknęła. Żyje w Rafaelu, w sposobie, w jaki trzyma Sofię za rękę. Żyje w kwiatach, które przynosimy co miesiąc. Żyje we mnie, w puszyni wypełnionej jej obecnością, która już nie boli tak bardzo. Znalazłem rodzinę, o której istnieniu nie wiedziałem. Rafael znalazł matkę, choć za późno, żeby ją poznać. Ale znalazł też coś innego, ojca, który nie jest jego biologicznym rodzicem, ale który go kocha jak własnego syna. Życie jest dziwne. Śmierć Heleny, która wydawała się końcem wszystkiego, stała się początkiem czegoś nowego. Czegoś pięknego. I chociaż jej już nie ma, czuję ją tutaj. W każdym uśmiechu Sofii, która ma jej oczy. W każdym geście Rafaele, który ma jej dobroć. W każdym wspomnieniu, które dzielimy przy stole. Helena zmarła. Ale jej miłość pozostała. I to jest wszystko, co się liczy.